W tym roku jedenastego listopada obchodziliśmy sto pierwszą rocznicę odzyskania niepodległości przez Polskę. Radosna parada przeszła ulicami centrum Wrocławia, a pochód zakończył się na Placu Wolności, gdzie odbyły się główne obchody.
Jesteśmy Polakami, to jest dla nas bardzo ważny dzień. Jesteśmy tutaj całą naszą szkołą i kibicujemy Polsce zawsze i wszędzie. Każde nasze święto jest dla nas ważne.
My tutaj się urodziliśmy, powinniśmy o nią walczyć i dbać.
W końcu musimy coś zrobić ważnego dla Wrocławia, uczestniczyć w paradzie. To jest nasz obowiązek i wtedy czujemy się patriotą.
Ja kocham Polskę, bo urodziłem się i to dla wszystkich ważne.
Cieszymy się z niepodległości, która pozwala nam dzisiaj pięknie rozwijać i budować Polskę. My ją tutaj we Wrocławiu wyrażamy poprzez budowanie naszej małej ojczyzny, naszego miasta. Także bardzo się cieszę, że dzisiaj tak licznie wrocławianie wzięli po pierwsze udział w radosnej paradzie niepodległości. Kilka tysięcy wrocławian pełnymi rodzinami, szkołami i przyszliśmy tutaj w radosnym pochodzie, aby wspólnie móc świętować podczas apelu i aby móc się cieszyć i tak powinien ten dzień wyglądać.
Radosna parada to przede wszystkim pokazy tańca, śpiewy, pochody wrocławskich szkół i przedszkoli, a także służb mundurowych. Jedną z najważniejszych postaci w historii odzyskania przez Polskę niepodległości jest marszałek Józef Piłsudski, w rolę którego wcielił się aktor Stanisław Melski.
O tę wolność trzeba było długo walczyć, wiele lat i daj Bóg, yy, mamy ją i to jest najważniejsze. To nie, nigdy się nie zdaję sprawy z tego, jak ona jest ważna, kiedy się jej nie ma.
Na Placu Wolności uczestnicy parady utworzyli z biało-czerwonych plansz flagę narodową. Przy choreografii formacji tanecznych i podkładowi muzycznemu orkiestry wspólnie śpiewano pieśni patriotyczne.
Skoro my śpiewamy pieśni patriotyczne, my śpiewamy o naszej ojczyźnie i jako nastolatki po prostu reprezentujemy to naprawdę.
Reprezentujemy.
Właśnie robimy taki przegląd historyczny od Legionów aż po Powstanie Warszawskie, więc myślę, że ludziom się spodoba i chcemy szerzyć tą, tą muzykę.
Plac Wolności wypełniło kilka tysięcy wrocławian i dolnoślązaków, którzy w radosny sposób świętowali ten szczególny dzień dla wszystkich Polaków.
Będziemy śpiewać patriotyczne piosenki, a żeśmy dzisiaj szli z, z ulicy Grabiszyńskiej, z Zajezdni, żeśmy śpiewali całą drogę piosenki.
Przyszłam tutaj ze swoimi dziećmi, z ośmiomiesięcznym Julianem i z trzyletnim Patrykiem, który w tym momencie jest ze swoim tatą. Przyszłam po to, żeby pokazać dzieciom, jak świętujemy Dzień Niepodległości. Podoba mi się atmosfera, podoba mi się to, że jest tyle ludzi.
Fajnie, że są takie uroczystości, bardzo fajnie, że się przypomina jeszcze młodzieży, co się działo kiedyś i że no, no, Preferuje się takie święta, że się robi coś w tym kierunku. Cieszę się bardzo.
Myślę, że to święto jest niesamowite. Wszyscy są razem, zjednoczeni. Nigdy w życiu nie widziałam czegoś takiego.
No też bardzo mi się tu podoba, bo właśnie możemy to zobaczyć, jak właśnie Polska odzyskała niepodległość i możemy podśpiewać patriotyczne pieśnie.
Radosna parada została zorganizowana po raz osiemnasty. Kilka tysięcy wrocławian ruszyło z Centrum Historii Zajezdnia przez ulicę Grabiszyńską do Placu Wolności. Echo dwadzieścia cztery, Marta Wrońska.